Lolaczek, w dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Brawl Stars. Dzisiaj jest ze mną Xduś, który nie ma mikrofonu, ale pomagał mi on wbijać 8000 pucharków. Jest on w moim klanie. Przy okazji, jak ja wbijałem 8000 pucharków, to on sobie wbił 6000. No i tak, dzisiaj otworzymy Megaboxa za 8000 pucharków, więc bez zbędnego przedłużenia otwieramy. Nie będzie to długi odcinek. Dobra, uwaga, 3, 4 i nie, 5 itemów, nie? Tak, więc 5 itemów, więc tak, ja bym chciał tutaj punkty do nity, których pewnie nie dostanę. Dobra, Karl 8, bardzo mało. Shelly 12, bardzo mało. El Primo, no nie ma tej nity, czemu? Brock i Barley, no nie ma nity, nie dadzą mi nity, ale aż 68 do Barley, jeden bonus, czyli event tickety. 5 event ticketów, więc spoko, nie ma postaci, ale spoko, 5 event ticketów, za niedługo będzie wielka gra, więc przyda mi się to na wielką grę. To było na tyle z mojej strony. Ja się z wami żegnam. No i elo!